Jedziemy na wycieczkę w Bieszczady, a przed nami fabryka autobusów. Autosan w Sanoku. A autobusiki znajdują się chyba w rynku, ale my już jedziemy drogą główną na Lesko,
Tak.
więc już nie będziemy się wracać, może z powrotem zahaczymy.
Tak jest.
W drodze do Ustrzyk Górnych zatrzymaliśmy się przy cerkwi Świętego Mikołaja. Tak się ona prezentuje. Obecnie jest to kościół rzymskokatolicki. A tutaj rozciągają się piękne widoki. Wjechaliśmy do Ustrzyk Górnych na terenie Bieszczadzkiego Parku Narodowego. Jesteśmy teraz w Ustrzykach Górnych koło Straży Granicznej. I tutaj pamiętamy doskonale ten budynek z serialu Wataha, który oglądaliśmy. Stamtąd przyjechaliśmy.
A teraz takimi serpentynami idziemy w górę. Jejku, cudne widoki.
Ach, to trzeba być, żeby to poczuć.
Tak. Teraz zatrzymaliśmy się na krótki postój i będziemy jeść naleśnika giganta z jagodami w chacie wędrowca. Także zmierzamy w tym kierunku. Fajna chatka. Sezonowa placówka gastronomiczna.
I zaraz zobaczymy, co jest w menu.
Jest też jakiś sklepik z lokalnymi produktami. No to dobra.
Na razie.
Moi drodzy Państwo.
Mhm.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Naleśnik gigant w chacie wędrowca. Wygląda mega apetycznie. Ciasto jest takie grube.
No, takie kruche trochę nawet moim zdaniem.
Nietypowe. Coś jak racuchy. No to kosztujemy. Bardzo dobry naleśnik. To nie jest typowy naleśnik. Moim zdaniem to smakuje jak racuch. Mm. Bo to ciasto jest takie puszyste. Nie jest... No to nie jest typowe naleśnikowe.
Czyli smacznego.
Bardzo dobre, ale ten naleśnik gigant to na dwie osoby.
Tu z Bieszczad?
Yy, z Mielca.
A nie, jest Mielca.
A, to daleko. Tam może nie ma jeszcze tych wilków.
<laughs>
Tam nie, do, tam nie doszły wilki.
Tak, tak.
Nie, tu doszły już wilki, niedźwiedzie, wszystko tu jest. Od razu to jest masakra.
Kurczę, no niedźwiedzie to jest naprawdę jeszcze nie...
No przecież tutaj jest autobus tutaj, nie?
No.
No to zaraz są te tory. No to normalnie sarenki chodzą i zagryzły wilki właśnie sarnę przecież.
No wiem, wiem.
Na samych torach tam praktycznie.
Mhm.
Jejku. A na przykład jak się idzie gdzieś na połoninę, gdzieś w góry, to można spotkać wilka normalnie, nie?
Kurczę, no to...
Można niedźwiedzia nawet spotkać. <laughs>
Ejku, i jak się zachować w takim wypadku?
No widzisz. No właśnie.
No jak? Na palcach <laughs> kucnąć i się nie ruszać. <laughs> Wtedy odpuści nieraz.
Chyba że tak ręce tak trzeba tak do góry zrobić, żeby się wystraszył.
Nie, nie, nie. Tak to bym nie radził. Tak bym nie radził. Na palcach samych kucnąć, schylić się i wtedy jeszcze może.
No to ciekawe. Kurczę. No wiesz, bo tak...
Ale inaczej to ja nie próbuję rękami do góry. <laughs>
No bo tak nawet tak zapytać ciekawie.
Ale pan spotkał kiedyś?
Ja już parę, parę razy.
Tak?
A ja nie pan, ja Darek jakby co.
A, Darek.
<laughs> Parę razy. Kiedyś kosiliśmy z ojcem tam.
Mhm.
Sadzonki obkaszaliśmy w lesie.
Mhm.
No to dwie niedźwiedzice tak samo.
O, widzisz.
A to już masakra jest. Ale gdzie uciekać nie dało rady.
No to już strach.
No, nie uciekniesz.
Nie.
Ani na drzewo, ani w polu.
Trzeba było właśnie kucnąć. Postaliśmy. Koło nas odeszła i no i poszła.
Mhm.
Jejku. Trzeba tak zachować
Coś, ale trzeba też taką mieć, wiesz,
Tak, tak,
spokój, żeby nie
odporność.
tak, a nie uciekać właśnie.
krzyczeć. Mhm.
Nie uciekaj, bo to najgorsze jest, co może być.
I nie krzyczeć, tak?
No popatrz jak to.
A no krzyczeć to ja nie chcę nawet, <laughs> jak ją zobaczę.
No tak, to człowieka aż paraliżuje.
Kiedyś yy, mama moja była tak samo, tam w lesie, no i biegła, biegła, biegła.
Mhm.
No i niedźwiedzica biegła za nami.
Mhm.
No.
Dużo tak, nie? Na pewno.
Tak. Mama spadła. Myślałem, że ją piorun strzelił. Ona w sidła się złapała. <laughs>
Jejku. A co tu...
No zobacz jak to jest, nie?
No straszne, no.
Ciekawe, ciekawe.
A co tu pan poleca jeszcze tak zobaczyć, takiego nietypowego?
Tu jest bardzo ciekawe.
Nie to co turystyczne, tylko coś nietypowego.
No to do mnie pojechać na moczary.
<laughs>
Ja tam konie mam wszystko.
Tak?
Mm.
No teraz będzie się źrebiła znowu. Jedna, dwie kobyły tak samo jeszcze i cielaki dwa. Jedną wycieliłem, a jeszcze dwa.
Mhm.
Tam jest ciekawie. <laughs> Naprawdę.
No wierzę. Tutaj jak się jechało autem przez różne miejsca, Sanok i jeszcze wcześniej.
No ale no tam ja mieszkam, no to...
Ładnie, wszystko ładnie.
Tak, a ja w samym lesie praktycznie mieszkam. Ja koniec drogi zaraz mam, nie wiem ile.
Uuu.
dwadzieścia?
Mhm.
dwadzieścia metrów, trzydzieści.
No a na przykład, a zasięg, internet, cośkolwiek, jakaś sieć.
I koniec drogi. Zasięg jeszcze tam złapię, ale już nie na łące ani nic.
Mm, widzisz.
Tam się kończy już. Ukraina się włącza.
No tak, no tam już Ukraina.
Mm, faktycznie. No bo to blisko jest na granicy.
Tak, tak. No to ja tam byłem już kiedyś na grzybach nawet.
Mhm.
Mhm. Nie chcę ich więcej.
Mhm.
Stój, bo strzelam.
<laughs>
Ja te grzyby zostawiłem, ten nóż zostawiłem.
A, bo Straż Graniczna.
A ja przeszłem przez ten, przez granicę już.
Mhm.
No ale słupków nie widziałem, no to jak mam nie przejść?
No właśnie, tam chyba nie ma tak często słupków.
No tak, no tak. Tadziu, jak ci, jak ci smakuje proziak?
No i stój, bo strzelam.
Super.
Ale mi te grzyby nie smakowały nawet.
Mhm.
A to już parę lat temu. Tam nie idę już.
A serial Wataha oglądałeś?
Tak, tak, to u nas nagrali.
No tak, wiemy, dlatego my też oglądaliśmy i nam się tu spodobało.
No, tak. No, naprawdę.
Dziękuję, ale bez numeru nie biorę.
Smacznego. No to wasze problem, wasza sprawa.